Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Kaszub Lager z browaru Bytów, a właściwie z Bytów Browar Kaszubski, czy z browaru kaszubskiego Bytów. No bo to taka głupia nazwa trochę, Bytów Browar Kaszubski, nie? Po polsku powinno być Browar Kaszubski Bytów. No ale dobra, nie czepiajmy się. Powiem tak, nie mam koszulki browaru Bytów ani szkła, więc założyłem koszulkę Support Local Beer. Oczywiście Kaszuby to nie jest lokal, ale wiecie, o co chodzi. Chciałbym pomóc browarowi nie za dużemu, w zasadzie kraftowemu, no bo nawet go regionalnym nie można nazwać. Być może jest to bardzo dobre piwo, ale kurka, nie mogę się opędzić od takiego przeczucia, że będzie to, żebyście wy nie musieli. Piwo zakupiłem w Biedronce. Nie kosztowało tak mało, kosztowało 6,49. No, to już trochę jest. Natomiast ja nie mam dobrych doświadczeń z piwami, powiedzmy, kraftowymi w Biedronce. W Lidlu okej, ale w Biedronce zawsze coś jest nie tak. A dlaczego jest zawsze coś nie tak? To jest duża sieć. To jest 3000 sklepów. Jeżeli ty chcesz dostarczyć piwa do 3000 sklepów, nawet po kartonie, to się robią naprawdę bardzo, a wydaje mi się, że Biedronka się nie bawi tak jak Lidl w jakieś kurna śmieszne ilości typu karton, w kartonie 20 butelek, 10 jednego rodzaju, 10 drugiego, a już teraz widziałem na przykład z Nepo to już były 4 piwa po 5 butelek, nie? Czy tam po 5 puszek. Więc mam wrażenie, że Biedronka się w takie drobnice nie bawi. Tam musisz dostarczyć tego piwa sporo. 3000 sklepów. No i to niestety jest moim zdaniem trudna, wysoko zawieszona poprzeczka dla praktycznie całego kraftu. W sumie najbardziej się dziwię, że jeszcze Pinty nie było w Biedronce, bo właśnie Pinta powinna tam być, a nie ma jej. Dlaczego? Właśnie. Natomiast pojawiają się na przykład właśnie Bytów, pojawią się Waszczukowe. Z Waszczukowem mam tutaj akurat duży ból dupy o to, że pojawił się Szymon, Janusz Moczywąs w Biedronce, dlatego że pojawił się z naklejką Kraft Roku, zgadza się, Kraft Roku zdobył Janusz Moczywąs warzony w browarze Waszczukowe. Sęk w tym, że browar Waszczukowe nie był w stanie uwarzyć tyle piwa dla Biedronki, więc uwarzył je dla browaru Waszczukowe gdzieś, nie wiadomo gdzie. I to nie do końca było to piwo.
Też nie za dobrze wyszła historia z Dr. Brew, który wtedy w Lwówku ważył kurwa, przez miesiąc chyba tego piwa dla ten, też żyłowane jakieś tam parametry. Wyszło tak se, nie? Ja tam odtrąbiłem, że o, big success, ktoś wreszcie z kraftowy wszedł do Biedronki, ale okazało się, że kapiszon, nie? Więc troszkę jestem pełen obaw. Ale może nie. Ale mówię, 6,49, no oczywiście przy dzisiejszych cenach 6,49 za piwo z browaru kraftowego, bo nawet regionalnym go nie nazwiemy, no bo Bytów jest mniejszy niż, as far as I know, niż Pinta. <laughs> To jest mniejszy niż Pinta. Więc to jest naprawdę mały gracz. Zobaczymy. Może a nuż pykło, a nuż pykło, ale przeczucia mam jak najgorsze. Przeczucia mam jak najgorsze. Całkiem niezła etykieta, całkiem niezła etykieta, może troszkę sztampowa, ale w sumie nie jest zła. Mamy tutaj takiego Kaszuba w stroju kaszubskim, który sypie sobie tabakę na nadgarstek. W ogóle ja bardzo lubię tabakę, chociaż mi nie służy za bardzo, ale lubię, lubię. W odróżnieniu tam od jakichś innych tytoni, to tabaka jest spoko, ale strasznie wysusza tam śluzówkę, także... 4,5% alkoholu. Nie mamy ekstraktu. I tak bym obstawiał, że to będzie jakaś desitka. Że to jest troszkę wyżyłowane piwo, żeby po prostu jak najtaniej wyszło, niestety. Piwo typu lager, ale w desitce jeszcze nie ma nic złego. Desitki też nam są potrzebne. Może nie za 6,49, no ale... Piwo typu lager, pasteryzowane, niefiltrowane. Składniki: woda, słody jęczmienne, chmiel, drożdże. Delikatny osad jest naturalną cechą naszego piwa. Słusznie, trzeba edukować. Data przydatności 21 kwietnia. Dobra. Kapsel firmowy. Dosyć ciekawe to logo Bytowa, takie nito industrialne, jakiś taki gryf i żuraw chyba. Albo jakaś czapla, ale to chyba żuraw jest. No, szału nie ma, ale siary też nie ma. Czymś pachnie. <laughs> Przyjemnym, ale czym? Nie wiem. No już po barwie widzę takie zgaszony słomkowy, że prawdopodobnie utlenione. Prawdopodobnie utlenione. Obfita, drobnopęcherzykowa piana. No, słomkowe, ale mówię, bardzo zgaszone i nie zgaszone przez mętność, ale mam wrażenie, że przez utlenienie. Ty, diacetyl. Diacetyl to taki nieprzyjemny. Taki idący w taki Taki serek. Bo ja generalnie lubię diacetyl, a zwłaszcza w takich desitkach ten jest fajny, ale on tutaj jest taki niefajny. No, diacetyl jest w opór. Spróbujmy. Wodniste. Z leciutką nutą korzenną od chmielu. Nie no, jest goryczka. Jest goryczka. W trzecim łyku jest goryczka. Troszkę niskie wysycenie. Być może, że kwestia mojego nalewania, bo jak widać piana była obfita, czyli jest gaz w tym piwie. Być może moje nalewanie jakieś takie zbyt agresywne odgazowało to piwo. Co w sumie też jest pozytywne, no bo piwo nie powinno, ale odczuwam ten brak. Odczuwam ten brak właśnie wysycenia. Nie no, powiem tak. Jeśli to jest desitka, wszystko na to wskazuje, to tragedii nie ma. Jest w miarę nieźle. To jest taki poziom regionalnego browaru czeskiego. Nie za dużego. Jakiegoś Krakonosza, mam wrażenie, może Opata, ale desitka. Czuć wodnistość, ale jest goryczka, która to kontruje, jest ten diacetyl. Akurat mówię, niezbyt przyjemny, no ale jakby w stylu, nie? Jest bardzo ładny lacing, tak z pozytywów. Trochę mówię, ta zgaszona barwa, ale powiem tak, nie czuję ani nut miodowych, karmelowych od utlenienia, ani nie czuję za bardzo jakiegoś mokrego kartonu, czyli w sumie nie ma tragedii, jeżeli chodzi o to utlenienie. Nie, no powiem tak, obroniło się to piwo. Obroniło się. No nie jest to piwo, po które bym wracał. Nie jest to piwo, które jest jakby... Ta cena jest adekwatna do tego, do jakości tego piwa, tak? To znaczy ono nie jest... To nie jest super okazja, ale też nie jest to jakieś kurka nie wiadomo co, nie? To znaczy w sensie, że o kurna, za te pieniądze to skandal, nie? Nie. Uczciwa cena, mam wrażenie, nie? Biorąc pod uwagę wielkość browaru, skalę i tak dalej, no to raczej taniej tam za wiele się nie zwojuje.
No w sumie się cieszę. W sumie się cieszę, że tragedii nie ma. No zachwytu się nie spodziewałem, no i go nie dostałem. Ale tak, jest goryczka. Piwo nie jest jakieś wadliwe. Poza tym diacetylem, ale diacetyl, mówię, w desitce diacetyl jest jak najbardziej na miejscu. Można się spierać o charakter tego diacetylu. Fajniejsze by było takie masełko świeżutkie, a jest taki serek, nie? Taki trochę taki niezbyt przyjemny ten diacetyl. Jest słodowość taka takiego chrupkiego słodu, taka biszkoptowa troszkę. Nie, no powiem tak. Na szczęście moje obawy się nie potwierdziły. Piwo jest ok. Szału nie ma, ale może jako wzorzec diacetylu sobie możecie kupić, <laughs> żeby poczuć, jak to jest. Myślę, że mi coraz lepiej ten węch wraca, bo naprawdę miałem z diacetylem bardzo duży problem po covidzie, a teraz coraz częściej go czuję. Być może to fantomowy taki, to się nazywa chyba parasomnia, tak? Czyli że urojony aromat, ale wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że wyraźnie czuć diacetyl. No chyba, że mnie wyprowadzicie z błędu, że to nie diacetyl. No dobrze. Piwo jest ok. Piwo jest ok. Tragedii nie ma. Miejmy nadzieję. Znaczy chciałbym wypić Kaszuba Pilsa z wyższą goryczką i może ekstraktem wyższym. Bo to tak wygląda w ogóle, jakby to miała być seria. Kaszub i różne tam lager, pils, nie wiem, pszeniczne, jakieś tam jeszcze inne, marcowe, koźlak, porter. Czemu nie? Bytów słynie z bardzo dobrych, ciemnych, mocnych piw. Tam warzył Malt Garden, wcześniej ten Rockmill, no jeszcze parę innych browarów i właśnie bardzo mocne, ciemne piwa im super wychodziły. Nie widzę powodów, żeby nie wypuścić Kaszuba Porter, czy Kaszub Porter, piwo Kaszub Porter. Jakby było w Biedronce, czemu nie? Wasze zdrowie. Nie wiem, jak się pomówi po kaszubsku na zdrowie, więc zostańmy na zdrowie.